Któż by nie chciał nowej, lepszej konstytucji?
Tak.
Problem polega na tym, że projekty prawicy z lat 90. byłyby niemożliwe do aplikacji. Znaczy, gdyby je wprowadzić, PiS nigdy nie doszedł w Polsce do władzy. Likwidacja pięcioprzecinowego prawa wyborczego, co zakładały projekty sygnowane przez prawicę w latach 90., oznaczałaby niechybnie pokrojenie Polski przez rządzącą drugą stronę na takie jowy, których prawica, zwłaszcza przy pewnej tendencji, jeśli chodzi o wyborców w średnim pokoleniu, było bardzo łatwe. Wreszcie także przy obecnym stanie świadomości polskiego społeczeństwa prawica mogłaby pomarzyć o takim układzie relacji państwo-kościół, który jest w Konstytucji 97 roku. Wreszcie także, żeby w myśl obecnej ustawy zasadniczej przyjąć nową ustawę zasadniczą, no to trzeba spełniać bardzo wyrafinowane, wysublimowane kryteria.
Tak.
A na to przy obecnym podziale polskiego społeczeństwa absolutnie się nie zanosi. Wreszcie także z rozbawieniem widziałbym sytuację, w której Konfederacja zechciałaby poprzeć konstytucję, która zawierałaby silne gwarancje praw socjalnych, a elektorat PiSu tego właśnie oczekuje.
A właśnie, jeszcze do tego bym nawiązał, powiedział.